Po co nam te kartki?
Podoba wam się ta skarbonka?
A, już wiem! Zacznę od serduszek. A reszta sama jakoś wyjdzie.
Nick coś rysuje. Chyba też powinnam. Zaczynamy. Wow! Sproszkowana kreda.
Na bank wygram tę rundę. Jeszcze kilka kresek.
Użyję swoich palców. To będą oczy. Widzicie? Świnka. Jeszcze tułów. Prawie kończę. Fajnie mu to wyszło. Pokolorowane wygląda lepiej. Okej, muszę dodać ogonek. I już.
Skończyłem. Tak się wygrywa.
Ja swojego nie podniosę. Pokaż no. Całkiem nieźle. Ile tu kurzu? A, sik!
Uważaj, Melanie!
Sorka.
Teraz zaczynasz ty. Ha! Ach, nie lubię matmy. Co to w ogóle znaczy? Matematyka? No nie gadaj. Otwórz swoje. Co? Ja też mam równanie. Słuchaj, musimy to obliczyć. Robi się. To ty? Zaufaj mi. No dobra. Włączone to? A, musisz tak wrzeszczeć! Dobra! Rozumiesz? Sam to jakoś ogarnę. Przy odrobinie magii. Zamienię jedynkę w żyrafę. Ładna, co? A dwójkę? W łabędzia. Trójeczka będzie pięknym motylem. A czwórka? Małą rybką. Kreatywnie, co? Taką matmę to ja lubię. Brawo, Kevin. Nie potrzebujesz mojej pomocy. Chcesz rozwiązać moje? Artysta nigdy nie odmawia sztuki. Patrz i ucz się.
Hej, koniku morski. Chcesz się zaprzyjaźnić z wiewiórką? Jesteście sąsiadami. A siódemkę wrzucimy do oceanu. Na koniec został nam uroczy misiek. Skończyłem. Faktycznie mam talent. Co o tym myśl... Po śmierci mnie doceni. Wstawaj! E? Gotowe? No raczej. Dobra robota! Jesteś mistrzem! Picasso dwudziestego pierwszego wieku. Uśmiech! Raz, dwa, trzy. I... niebieska muszelka. O, uwielbiam rysować kotki. Abracadabra. Ech, no dawaj. I już. Jak to zrobiła? Ciekawe, co jest w środku. Złota moneta? Teraz ty. Z miłą chęcią. Hmm, chyba coś złapałem. Ach! Prawdziwy koteł! Prawda, że uroczy? A, ciekawe, jak się nazywa. Nazwijmy go pan Ryszard. Dobra, tylko co ja z tym zrobię? Już wiem. Narysuję nią własnego kota. Wystarczy mi idealny półokrąg. Wszystko inne idzie samo. Fajnie wychodzi, prawda? Kilka pociągnięć i mamy fajnego kotka. No i odrobina koloru. Jeszcze parę akcencików. Skończyłam. Ale uroczy. Dzięki za monetę. Wow. Kto jest grzecznym kotełem? Panie Ryszardzie! Nic nie narysowałeś. Trzymałem kota. Pokażcie swoje prace. Matko, co za wstyd. To moja najlepsza praca. Miau. Łapciastyczna, brawo. Dziękuję. Nie miałeś weny, Brian? Abracadabra! Huh? Pan Ryszard? Gotowi na tę rundę? Różowy oznacza... orzeł. To nie wszystko. Co? To ma coś oznaczać? Może to jakiś kod? Chcę coś sprawdzić. Hmm, muszę się zastanowić.
Co by tu zjeść na obiad? Widać, że wie, co robi. Ręka mnie boli. Już wiem. Zrobię z nich orzełka. Teraz kolorujemy. Lepiej przyspieszę. Nawet nieźle. I to by było na tyle. Już? Ach, w samą porę. Zobacz. Jestem pod wrażeniem. Oj, weź. Ja puściłam wodze fantazji. I ma brokat. Podoba się? Jak syrenkowy ptak. Okej. <laughs> Okay. Uwaga! Gotowi na dzisiejsze wyzwanie? Oby wypadło coś fajnego. Urocza małpka. Raczej wielki małpiszon. Bułka z masłem. Grunt to ogarnąć zarys. Dobrze ci idzie. Ale ja mam lepszy pomysł. Zegnijcie kartkę w pół i jeszcze raz na dole. Teraz narysujcie górną część buzi. Uszy i tak dalej. Ma być słodka. Po narysowaniu oczu skupcie się na brwiach i nosie. Następnie dorysujcie dolną część buzi. Wow! Trzeba wypełnić to puste miejsce. Straszne te zębiska. To raczej agresywna małpa. Nie zapomnijcie jej pokolorować. Jeszcze trochę cierpliwości. I pora na kolejny kolor. Buzia prawie skończona. Teraz język. Spójrzcie. Już nie jest taka straszna, co? Hej! Urocza, prawda? No. Tylko nie podchodź. Ugh. A, wcale się nie wystraszyłem. E, mam zwidy? Czy tam stoi goryl? E, Zoe? A, <laughs> te dzieciaki. Serio? Prawie zemdlałem. Pokażcie swoje dzieła. Moja jest przesłodka. Poziom z podstawówki, ale może być. Zoe? Tada! Uuu.
O matko! Wygrywasz, Zoe! Nie tym razem, Mat. A teraz się skupcie. Sprawdźmy, co wypadnie. Czyżby to... drzewo? Wiem już nawet, jak się za to zabrać. Ona to ma talent. Ale spokojnie. Też mam kilka asów w rękawie. Spadaj. O, Zoe! Patrz, co zrobiłaś! Nie trzeba było do mnie zaglądać. I co teraz? Cała kartka w farbce. Wiem! Potrzebuję tylko kilku rzeczy. Ej! Dzięki, odwdzięczę się! Okej, wszystko już przygotowane. Jeszcze tylko kartka papieru. Wylewamy na nią czarny atrament i dmuchamy przez rurkę. Musimy dobrze tym nakierować. Grunt to imitacja gałęzi. Spójrzcie na nie. Jeszcze pąki. Hej! Hmm? Huh? Podoba się pani? O, wow! Przepięknie! Serio to namalowałeś? Aż wstyd pokazywać, co ja mam. Mogło być gorzej. Nieważne. Wygrałeś tę rundę, Mat. Jestem mistrzem!